No witam, witam. Dziś podobno pierwszy dzień astronomicznej, dobrze mówię? Tak, tak słyszałem w radiu, astronomicznej wiosny, 20 marca, chyba jutro dopiero wiosna, ale ponieważ tych początków wiosny jest kilka, to być może i dzisiaj. Nie wiem, jakiś skuterek, aha. Było słychać? Skuterki jeżdżą dzisiaj już jak motocykle też, jak szalone. Tak, pierwszy dzień ciepłej wiosenki, piękna pogoda. W sobotę ma być podobno 20 stopni, jeszcze, jeszcze ładniej. No i mnie się przypomniał, no bo wiosna to wiosna. Mnie się przypomniał tam, gdzie słyszałem w radio, czy w internecie, w necie chyba, coś o tym, że w brzozach już zaczęły krążyć soki. A skoro krążą soki, to pora zająć się upuszczaniem <laughs> soku z brzozy. Ktoś tam też jeszcze powiedział, chyba to było w necie, że swoim wyglądem brzoza przypomina krówkę, krowę, taką łaciatą, biała krowa w czarne łaty, tak jak brzoza. No, dalekie to skojarzenie, ale jakieś tam skojarzenie jest i skoro krowę się doi, no to można i wydoić na wiosnę brzozę, tak ten ktoś powiedział. No, trochę głupie porównanie, ale niech tam. Z tym, że brzoza daje nie mleko, a wodę brzozową i nie białą, no jak woda, wiesz, bez koloru, bezbarwna ta woda. Jaki smak? Nie wiem, nie próbowałem jeszcze, ale od tych, którzy próbowali, wiem, że woda ta brzozowa przypomina taki smak jakiejś lekko skwaszonej wody, zwykłej wody, bezsmakowa, niesłodka, może minimalnie słodka. Coś tam takiego. A więc dzisiaj pokażę Wam i ja, jak można pozyskać tą wodę brzozową. Podobno bardzo zdrowa. To u mnie w moim bloku jest taki sklep GS-u, GS Staszów, to takie miasteczko na południu województwa Staszów, które ma, ten GS ma w Kielcach trzy sklepy, trzy własne sklepy pod tytułem, pod nazwą Galeria Pieczywa. Fajna nazwa. No i fajne sklepy. I w tych galeriach pieczywa, oprócz pieczywa, są także wędliny. Nie wiem czemu wędliny. I tu w tym sklepie, w tych trzech sklepach mają też wodę brzozową w takich dużych flakach. Nie byłem, korciłoby, żeby tam wejść z kamerką, pokazać te zdjęcia tej wody brzozowej, ale nie będę ich tam, tych bab tam płoszył, straszył, bo wie pan, kamera, nie wiem, czy mi wolno. To trzeba by zgodę prezesowej, prezesa GS-u.
A mnie woda brzozowa kojarzy się z takim kosmetykiem z czasów wczesnego PRL-u, no lata 60., końcówka Gomułkowszczyzny. Nie, no już lata 60., całe lata 60. To jeszcze było wtedy, kiedy przy władzy, przy rządach w kraju był towarzysz Wiesław. Taki miał pseudonim partyjny i partyzancki, a w dowodzie miał wpisane Władysław Gomułka, nie Wiesław, ale towarzysz Wiesław. Takiej nazwy też używano i w prasie. Towarzysz Wiesław powiedział, jak sądzi towarzysz Wiesław, jak określa towarzysz Wiesław. Z czasów towarzysza Wiesława woda brzozowa sprzedawana była w kioskach ruchu jako kosmetyk, męski kosmetyk, jako woda po goleniu. Płyn kosmetyczny do nacierania skóry po goleniu. Takie pak, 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 wklepywania. Wklepywania. Nie wiem dlaczego wklepywania, dlaczego po goleniu, no ale ktoś tam wymyślił, że jest to dobre, tak stosowano. A baby, kobiety używały tej wody, ale troszkę innej wody, też brzozowej, tylko bez spirytusu, bez alkoholu. Stosowały tą wodę brzozową w takich większych butelachach do mycia głowy, włosów, oprócz wody tatarakowej, woda z tatarakiem, nie wiem jak to powstawało, ale była taka woda, w tataraku się myło głowę, woda brzozowa. Ale najwięcej i najczęściej, najchętniej wodę brzozową używano jako namiastkę gorzałeczki. <laughs> Używały to te wszystkie kryształy, takie te łaziki miejskie, które nigdzie nie pracowały. A trzeba powiedzieć, że w PRL-u praca była przywilejem każdego, przywilejem. Miałeś prawo do pracy, ale było także obowiązkiem. Dość powiedzieć, że każdy z nas miał stempelek. No, każdy z nas powinien mieć taki stempelek wbity w dowodzie osobistym. Z tym, że dowód osobisty to była taka książeczka wielostronicowa i dwie czy tam trzy strony były, takie wąskie rubryki były na stempelek zakładu pracy, potwierdzający, że aktualnie pracujesz. Dwa stempelki były, jak zaczynałeś pracę i potem jak kończyłeś wyrejestrowany z pracy. Następnego dnia, najdalej w ciągu tygodnia, musiała być następna pieczątka z następnego zakładu pracy, bo jeśli nie było, że pracujesz, bracie, toś ty pasożyt, to kolegium było i duża była grzywna. Ale byli też ludzie, którym praca szkodziła na cerę, oj, bardzo szkodziła, na wszystko szkodziła, do tego stopnia, że oni nie pracowali nigdy.
Takie łaziki. Wtedy mówiło się na nich także kryształki. Bo ich takim sztandarowym napojem, takim eleganckim od niedzieli był kryształ, taki płyn w szkle, butelce ze szkła, do mycia szyb z dodatkiem jakiegoś alkoholu. No, alkohol trujący podobno, to nie wiem, który jest trujący, a który nie. Wiem, że jest etanol i metanol. Jeden z nich jest pitny, a drugi jest trujący. Chociaż te menele piły jedno i drugie, nic im nie było. No, niektórym nic nie było. I kryształek na co dzień pił tańszą wodę brzozową, dlatego że woda brzozowa, ta z kiosku ruchu, konserwowana była właśnie dodatkiem spirytusu, chyba tego trującego, co dla kryształka nie miało znaczenia. Jest taki film polski, no, bardzo kiedyś znany, popularny, do dzisiaj się jeszcze go wspomina, Miś. I w tym filmie, film, który parodiował sytuację kraju, sytuację społeczną w Polsce, w PRL-u. I w tym filmie jest taka scenka, jak do sklepiku przychodzi gościu, proszę wodę brzozową, 3,20 chyba. Tam mu podaje, ten się odwrócił tyłem do lady i hejnał gra tu, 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 z tej buteleczki, tiu, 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 do dna wydoił. Trochę to się pieniło, no ale smakowało.
Wodę brzozową można prosić?
Politechnik.
Dziękuję bardzo, proszę.
Pojutrze będę miała poradnik speleologiczny.
Poradnik Co to jest?
Wątróbka.
Tak. A jak tą wodę pozyskać? No to ja ci troszkę później, jak będę w domu, pokażę ci filmik takiej fajnej dziewczyny, młodej dziewczyny, bardzo przezabawnej, która pokazuje u siebie w domu na działce, jak to mówi, w ogródku swoich rodziców. Ma tam chyba ze 4 brzozy i w jednej z tej brzozy wywierciła, nie, nacięła taką szczelinę siekierą. A tam mówi, to trzeba umieć po prostu. Pod kątem to. A niektórzy preferują inny sposób. Wierci się w pniu brzozy otworek, w ten otworek wkłada się tam wystrugane takie korytko i po tym korytku woda spływa do butelki, do naczynia podstawionego pod dzióbek tego korytka.
Prawdę mówiąc, to nie bardzo chciałem wierzyć w to, że to krążenie soku jest w brzozie jest tak silne, tak duże, że można tą brzozę pozyskać na zewnątrz, bez pompy, bez jakichś tam filtrów. No i postanowiłem zrobić eksperyment, skoro można zrobić dziurę w brzozie, czy nacięcie i ta woda cieknie z tej brzozy, to również dobrze powinna cieknąć, jak się złamie małą gałązkę. Czyli jak ułamiesz, to też przecież przerwiesz ten strumień tej wody. No i woda zamiast płynąć do gałązki, którą urwałeś, powinna skapywać na zewnątrz. Gdyby tam naczynko postawić, no to pewnie tej wody byś nazbierał sporo. Nie będę wiercił w brzozie, bo nie mam nawet, może by było czym, ale nie chciało mi się. Nie będę szukał siekiery, żeby naciąć. Po prostu pójdę tu na osiedlu, poszukam jakiejś, pewnie gdzieś są jakieś brzozy. Poszukam jakiejś brzozy, złamę ze dwie, ze trzy gałązki, spróbuję zrobić eksperyment, czy cieknie z tego złamania, czy nie. Nie wiem, czy mi się uda. Nie wiem, czy znajdę taką brzozę, bo cholera, pewnie są, pamiętam, że są, ale jak potrzeba, widzisz to najczęściej się nie znajduje. Tu gdzieś koło mnie są też brzozy. Tak tam patrzę, patrzę przed siebie. Aha, o, widzę stąd jakieś dwa czy trzy białe drzewa, tylko dosyć wysokie. Nie wiem, czy dostanę do gałązek, ale są jakieś brzozy. Tam spróbuję ułamać gałązkę i zobaczyć, czy woda pocieknie. A potem może jeszcze w innym miejscu znajdę brzozę. Łaziłem po całym osiedlu, a mam brzózkę, młodą brzózkę, dosłownie pod swoim oknem. Teraz się odwrócę, żeby ci brzózkę pokazać. Gdzie to? O, tu jest za moją, z tej strony. No. Zaraz do domu pójdę po sekator, utnę gałązkę, zobaczymy, czy leci z niej już woda brzozowa, czy nie. No i to dzisiaj wszystko o pozyskiwaniu soku brzozowego. Tam w opisie podam Ci frazę, którą dobrze jest wpisać w okienko wyszukiwarki, żeby dowiedzieć się więcej o metodach, o samym soku. A póki co do miłego zobaczyska.